Cześć, tu Patrycja. Witam Cię w kolejnym dniu naszego wyzwania. Cieszę się, że znowuż jesteśmy razem na macie. Dzisiejszy trening wykonasz bez żadnego sprzętu. Potrzebujesz tylko matę, odrobinę miejsca, oczywiście wygodny strój i pozytywne nastawienie. Jeżeli jesteś gotowa, zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie zaczniemy od pozycji plank. Proszę, przygotuj się do tej pozycji. Nogi pozostaw troszeczkę szerzej, na szerokość bioder i staramy się sięgnąć prawą dłonią lewej stopy i lewą dłonią prawej stopy. Tutaj mocno pracujemy nad równowagą. Brzuch cały czas napięty. Plecy miej prosto. Super. Sięgnij prawą dłonią lewej stopy. Tutaj nie jest łatwo, aby utrzymać równowagę, ale pięknie angażują się mięśnie głębokie. Stabilizacja całego ciała. Jeszcze. Super. Kolejne ćwiczenie. Przejdź do pozycji w podporze na łokciach. Wyprostuj obie nogi i tu będziemy robić nożyce, czyli unosimy obie nogi, jedna wyżej, druga niżej i rotujemy naprzemiennie. Raz prawa góra, raz lewa. Schodzimy do dołu jedną nogą, ale nie odkładamy jej do ziemi. Cały czas brzuch napięty. Spokojna praca i wydech. Trzymaj cały czas. Super. Pracuj, nie puszczaj. Nogi proste, brzuch napięty. Świetnie. Przechodzimy do planku bocznego. Połóż się na łokciu, oprzyj nogi wyprostowane. Unosimy biodro do góry. Druga ręka za głowę, bądź na biodrze i schodzimy w dół biodrem i wracamy do pozycji. I góra. W dół i góra. Spokojna praca. Jeszcze. I góra. Mocno spinaj brzuch. I jeszcze trochę.
Super. Pracuj, pracuj. Nogi cały czas wyprostowane. Jeżeli masz problem, ugnij proszę jedną nogę i pracuj w ten sposób. Ale jeżeli dasz radę, to pracuj na wyprostowanych nogach. Przechodzimy na drugą stronę. Kładziemy się na drugiej ręce, na drugim łokciu. Nogi wyprostowane. Ręka z tyłu głowy i lecimy. Unosimy biodro do góry i wracamy. Zepnij mocno brzuch. Trzymaj. Świetnie. Jeszcze trochę. Mocno angażuj skosy. Z wydechem do góry. I jeszcze troszkę. I góra. Świetnie. Trzymaj do końca. Super. Pierwsza runda za nami. Chwilę odpocznij. Złap oddech i przygotuj się do drugiej rundy. Będziemy wykonywać te same ćwiczenia, ten sam system co zazwyczaj, czyli 4 ćwiczenia, 45 sekund pracy, 15 przerwy. Powtarzamy 3 rundy, ale między rundami chwilkę mamy przerwy na złapanie oddechu. I właśnie to uczyniłyśmy. Przechodzimy do pierwszego ćwiczenia. Włączam czas, przygotuj się. Przechodzimy do pozycji plank i staramy się sięgnąć lewą ręką prawej stopy i na odwrót. Nie jest łatwo. Tutaj trzeba mocno powalczyć o równowagę. Stopy możesz mieć szerzej, czyli na szerokość bioder albo delikatnie szerzej, tak żebyś trzymała równowagę. I mocno spinaj brzuch. Świetnie. Pięknie. I wracaj do pozycji deski. Złap równowagę. Pięknie. Super. Mata mi odjechała. Dawaj drugie ćwiczenie. Opieramy się na łokciach. Nogi wyprostowane. Będziemy robić nożyce.
Przygotuj się. Lecimy. Naprzemiennie unosimy nogę do góry, raz prawą, raz lewą. Drugą, kiedy schodzimy w dół, nie odkładamy jej nad ziemię. Możesz delikatnie dotknąć piętą podłogi, ale nie odkładaj nogi. Nie rozluźniaj jej. Mocno napnij brzuch. Nogi proste. Pracuj. I wydech. Jeszcze. Jeszcze chwilę. Ostatnie powtórzenia. Super. Przejdziemy do bocznego planku. Oprzyj się na łokciu, nogi wyprostowane. Jedna ręka z tyłu głowy i unosimy biodra w powietrze i wracamy. Delikatnie dotknij tylko biodrami podłogi i wracaj do góry. I spinaj. Jeszcze. Walcz do końca. Jeszcze trochę. Super. To druga runda. Nie poddawaj się. I góra. I jeszcze kilka sekund. Świetnie. Zmieniamy stronę. Przygotuj się do pozycji, do ćwiczenia. Oprzyj się na przedramieniu. Staraj się, aby Twój łokieć był w linii prostej z barkiem. I lecimy. Świetnie. Spokojna praca. Tempo umiarkowane. Pełne skupienie. Pełna kontrola ruchu. I góra. Z wydechem. Jeszcze. Świetnie. Jeszcze trochę. Kilka sekund. Trzymaj pozycję. Nie puszczaj. Rewelacja. Złap oddech. Przygotuj się Weź kilka oddechów, napij się wody, jeżeli masz pod ręką i przygotuj się do ostatniej rundy. To nie są łatwe ćwiczenia, ja wiem. Tutaj trzeba mocno pracować nad stabilizacją całego ciała, nad równowagą, ale damy radę. Przygotuj się, włączam czas i lecimy. Ostatnia runda. Przechodzimy do pozycji plank. Stopy pozostaw szerzej, tak abyś mogła złapać równowagę, starając się sięgnąć lewą dłonią prawej nogi i prawą dłonią lewej. Super. Ja też się chwieję. Tutaj jest pełna kontrola. I nie spiesz się, bo jak się spieszysz, to wytrącasz się z równowagi. Skup się. Jeszcze trochę. Świetnie. Kolejne ćwiczenie. Połóż się na matę, oprzyj się na łokciach. Będziemy pracować nożyce. Będziemy robić nożyce. Lecimy. Naprzemiennie unosimy nogi. Raz lewa, raz prawa. Mocno spięty brzuch, plecy proste, nogi również. I spokojna praca. Nie odkładamy nogi do ziemi. Możesz dotknąć, ale jej nie rozluźniaj. Trzymaj. I wydech. Jeszcze chwilę. Trzymaj, trzymaj, pracuj do końca. Zepnij brzuch. Świetnie. Przechodzimy do bocznego planku. Przygotuj się, oprzyj się na łokciu i zwróć uwagę na to, aby łokieć był w linii równej z barkiem. I lecimy. I góra. Jeszcze trochę. Lecimy do końca. To jest ostatnia runda i ostatni raz dzisiaj.
Robimy to ćwiczenie. Walczymy. Angażujemy mięśnie głębokie. Trzymaj się na ramieniu. Nie puszczaj. Jeszcze trochę. Ostatnie. Pięknie. Dajesz. Druga strona. Rewelacja. Wiem, możesz mnie nie lubić, ale powalcz do końca. Lecimy. I góra. Jeszcze. Skup się. Kontroluj ruch. Jeszcze. Super. No trzymaj, trzymaj. Jeszcze trochę. Ostatnie powtórzenie. Spokojnie odkładaj biodro w dół. I góra. Jeszcze trochę. Kilka sekund. I góra. I ostatnie powtórzenie. Mamy to. Świetnie. Brawo dla Ciebie, że walczyłaś, nie poddałaś się. Widzimy się na kolejnym treningu. Do zobaczenia.